O, dzień dobry, dobry wieczór. O, widzisz, mówiłem ci, że się to uda, czy nie? No właśnie. Witam serdecznie, transmisja na żywo. Czwartek, godzina 19:05. 19:05. No właśnie, były takie pytania. Jak tam z tymi grupami? W czwartek udało nam się utworzyć dwie grupy, na 18, na 19. Także tak to wygląda sytuacja. Aha. I jak my jeździmy, generalnie jeździmy po kolei wszystkie ćwiczenia. Są pewne ćwiczenia, które są obowiązkowe do przejścia na wrotkach i na rolkach. Nazwijmy to jazda obowiązkowa. O, widzisz, mówiłem ci, zobacz. Popatrz, widzisz, Ewelina próbuje jeździć tyłem. Dobrze, widziałaś. O, aha, były pytania, co nam gra. Grają nam takie głośniczki, o, widzisz, taki gra i taki. O, i sobie tam grają. Generalnie jeździmy do muzyki. O, widzisz, przyszła nowa jeszcze dziewczyna. Cześć! Witamy cię. O, ale ty teraz już jesteś na żywo, to wiesz o tym, w telewizji jesteś, to żebyś uważała. No, także tak to wygląda i oczywiście w zależności od tego, kto tam jak jest zaawansowany, to wtedy dostaje je troszkę inne ćwiczenia do jazdy. Także nie wszyscy to samo jeżdżą. O, właśnie, bardzo ciekawa sprawa jest. Widzisz? Ciekawa jest taka sprawa, że mamy tutaj Sławka. Sławek bardzo chciał jeździć na rolkach i przyszedł do nas i to jest właśnie moja radość. Sławek po kolei, krok po kroku, krok po kroku. Nie tak dawno zaczął jeździć, powiem szczerze, nie wiem, trzecia lekcja, że mogę powiedzieć, że w jakiś sposób, no, taki jest to mój, radość taka edukacyjna, sukces, o. Dobra, aha, gdzie my jesteśmy? Właśnie. No właśnie, przed chwilą tutaj było pasowanie na ucznia. Zespół Szkół Salezjańskich. O, pokażemy to. No właśnie, tak wygląda logo. Jak widzicie, żeśmy weszli zaraz po tej pięknej uroczystości. 17 dzień października. Mówiłem wam, żeby nie było. Żeby nie było. Czyli, że dzisiaj było. O, widzisz, dobra, Kornelka, pokaż tego, pokaż. Pokaż tą figurę, no zobaczymy, no. O, widziałaś? Pięknie, chodź jeszcze raz, chodź. Chodź jeszcze raz, chodź.
Świetnie. Dobrze, Kornelia, bardzo ładnie. Także zapraszam, czwartek, godzina 18:19, przy muzyce. Aha, co to gra za zespół? Znacie tego wykonawcę? No nie, ale powiem wam szczerze, dlatego ten wykonawca, że mam do niego prawa autorskie i mogę sobie go puszczać, kiedy sobie go chcę. I wiem, że mi YouTube nie zablokuje, ani Facebook. Mówię, o nie, koledzy, nie. Piosenka gra i mogę ją sobie do woli odtwarzać. Mogę sobie sam nawet zapłacić za to, że sobie otworzyłem. To se puścił. O, widzisz, mówiłem ci? No dobra. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam.